Witajcie widzowie, czas na cotygodniowego rajdowego vloga. Zacznijmy od nawiązania do zeszłotygodniowych wiadomości. Po pierwsze, Hayden Paddon, Hyundai, którego znalazł się w miniaturce zeszłotygodniowego naszego spotkania, opowiedział trochę więcej na temat swoich planów. Przede wszystkim istotne jest to, że zadeklarował, że zrobi wszystko, aby tych samych sponsorów utrzymać i zrealizować ten planowany na ten rok program startów w przyszłym roku w tych atrakcyjnych zielono-szarych barwach. Potwierdziła się też informacja, którą zamknąłem zeszłotygodniowego vloga, a mianowicie o tym, że Toyota rezygnuje z Yarisa G R dwadzieścia jeden, czyli z Yarisa, którego szykowała od początku roku na przyszłoroczny sezon. Jak już mówimy o tym, czego nie będzie, to żeby zamknąć ten temat, powiedzmy jeszcze o rajdzie Roma di Capitale. Organizatorzy tego rajdu powiedzieli, że plan rajdu będzie o tyle zmieniony, że na pewno nie odbędą się nadmorskie super O S-y miejskie, które były atrakcją tego rajdu w ostatnich trzech latach. Z uwagi na sytuację panującą na świecie, takich dużych zgromadzeń w jednym miejscu, na miejskich krótkich odcinkach w tym roku na tym rajdzie nie będzie. Będą za to odcinki specjalne rajdu Nowej Zelandii wykorzystane do promowania tego nieodbywającego się w tym roku jednak rajdu. Na zaplanowanej trasie odbędą się dwa mini rajdy w początku listopada. Zaprezentowana będzie część odcinków, które były przygotowane na tegoroczną edycję i w formie takich krótkich rally sprintów zostaną one przedstawione kibicom i mediom. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wyłącznym dostawcą opon dla czołowych ekip W R C będzie firma Pirelli. I Pirelli ogłosiło, że poszukuje kierowcy testowego do swoich nowych opon. Kierowca ten musi mieć duże doświadczenie w W R C, ale jednocześnie mieć już zamknięty rozdział startów, aktywnych startów w cyklu. Brany pod uwagę jest Jari-Matti Latvala, Andreas Mikkelsen i Kris Meeke. Kris Meeke jest właśnie tym zawodnikiem, na którego najbardziej stawia Pirelli w tym momencie, ponieważ on jako jedyny już w pełni zadeklarował, że nie zamierza wracać na odcinki specjalne. Kris ma również bardzo dużo doświadczenia w różnych klasach samochodów. Jeździł zarówno samochodami Super tysiąc sześćset, jak i Super dwa tysiące, potem R R C, R pięć, W R C, zarówno tymi starszymi, jak i nowszymi, w związku z czym na pewno jego doświadczenie może być przydatne dla Pirelli. Kształtowanie się kalendarza W R C niewątpliwie jest tą kwestią, która najbardziej nas w tym momencie pasjonuje i tak dowiedzieliśmy się, że już pewny jest start rajdu Sardynii w październiku. Niepewna jest jeszcze tylko dokładna jego data. Wiemy, że w połowie miesiąca odbywał się będzie rajd Niemiec, a Sardynia ma się odbyć albo tuż przed nim, albo dopiero po rajdzie u naszych zachodnich sąsiadów. Prawdopodobne bardziej jest to, że będzie to ostatni weekend października, gdyż w pierwszy weekend października może odbyć się inny rajd, który w tym momencie kandyduje na to, żeby znaleźć się w tym kalendarzu tegorocznych mistrzostw, a jest to jeden z rajdów W R C, do tego przejdziemy za chwilę. Organizatorzy rajdu Sardynii zaznaczyli również wyraźnie, że w związku z późniejszą datą na pewno będzie inny harmonogram rajdu niż w latach poprzednich. Przy tym, jak bardzo kurzy się na odcinkach na Sardynii, czego osobiście w zeszłym roku doświadczyłem, nie ma raczej możliwości, żeby ten rajd odbywał się po ciemku.
Kurz tak długo zalega na drogach, że po prostu byłoby to niebezpieczne dla zawodników, w związku z czym najprawdopodobniej rajd będzie miał bardziej kompaktowy charakter, będą raczej krótsze odcinki specjalne, ale grunt, żeby odbyło się jak najwięcej naszych rund. Drugi z rajdów, który już w zasadzie był skreślony, czyli rajd Argentyny, również ma szansę jednak się odbyć, a to dlatego, że czarne chmury zbierają się nad rajdem Japonii. Coraz więcej mówi się o tym, że do kraju kwitnącej wiśni w tym roku się nie wybierzemy. Organizatorzy rajdu Argentyny stwierdzili, że gdyby doszło do skutku odwołanie rajdu Japonii, oni byliby gotowi przygotować swój rajd w listopadowym terminie, który wcześniej był zarezerwowany dla Japończyków. Kształtujący się cały czas kalendarz W R C przewiduje między innymi, że przed rajdem Niemiec miałby się odbyć rajd Ypres w ramach W R C. Organizatorzy tej rundy podkreślili, jak bardzo dumni są z faktu, że są brani pod uwagę. Mnie osobiście nieco dziwi fakt, że Belgia nie była przynajmniej w ostatnich latach w ogóle brana pod uwagę, gdyż po pierwsze rajd Ypres to jedna z najsłynniejszych eliminacji Mistrzostw Europy, po drugie belgijska liga rajdowa zawsze była jedną z najsilniejszych na świecie. Do rajdów, które wymieniałem w tamtym tygodniu, które chciałyby gościć u siebie najszybszych kierowców świata w tym roku, dołączył jeszcze łotewski rajd Lipawy. Miałby się on odbyć w drugiej połowie września i w ten sposób razem z rajdem estońskim, razem z rajdem Dirtfish stanowić takie dwie rundy obok siebie, zarówno na mapie, jak i według terminów, gdyż jest taka propozycja, żeby rajd Dirtfish przenieść znowu, czyli żeby jednak nie odbył się on w terminie rajdu Finlandii, jak jest na tą chwilę zaanonsowany, ale miesiąc później, żeby jeden rajd po drugim rozegrać rajd w Estonii i rajd na Łotwie. A właśnie a propos jeszcze rajdu Dirtfish, warto zaznaczyć, że za sprawą mediacji amerykańskiego Dirtfisha dogadać się w końcu udaje Urmo Aavie, czyli szefowi rajdu Estonii od ostatnich kilku lat, z Estońskim Związkiem Motorowym, który, jak pamiętacie, na początku roku bardzo usilnie dążył do tego, żeby rajd Estonii się nie odbył, podnosząc do histerycznej wręcz wartości wpisowe, jakie ten rajd miał swojemu lokalnemu związkowi motorowemu wpłacić. Przy poparciu rządu estońskiego jest duża szansa na to, że dogadają się rząd, władze rajdu i e, Automobil Klub Estoński i na tym wszystkim zyskamy my, czyli kibice, w postaci zorganizowania rajdowych mistrzostw świata w tym niewielkim nadbałtyckim kraju. I to już wszystko, co przygotowałem dla Was w tegotygodniowym vlogu. Jeżeli te informacje były dla Was ciekawe, zostawcie kciuka w górę, przyciśnijcie subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych vlogów, kolejnych testów na motopasjach, a te już niedługo. Dziękuję Wam bardzo za dziś i do zobaczenia.